Siemaneczko, z tej strony Patol, sezon dziewiąty w pełni. Jak oceniacie nowy sezon? Możecie napisać w komentarzach, a przypnę wam serduszko. A teraz przejdźmy do odcineczka. Jak co większy update, wykopywaczom plików udało się odkryć prawdopodobnie nadchodzący nowy tryb gry wraz z wyzwaniami oraz ekskluzywnymi skinami. Zestaw ekskluzywnej skórki znalazł się w plikach o nazwie John Wick. Jak wiemy, już w nadchodzącym tygodniu będzie miała premiera filmu John Wick trzy i bardzo prawdopodobne jest to, że Fortnite nawiąże współpracę właśnie z twórcami filmu. Oczywiście będzie to zupełnie nowa skórka. Jak wiemy, mamy już podobnego do Johnego Wicka skórkę, jaką jest żniwiarz z karnetu bojowego z trzeciego sezonu. Wyzwania nowego trybu są następujące. Pierwsze wyzwanie: wygraj mecz w wick's Bounty. Drugie wyzwanie: graj mecze w wick's Bounty. Trzecie, trzecie wyzwanie: zbieraj złote monety. Czwarte wyzwanie: zbierz złote monety w jednym meczu. Piąte wyzwanie: zadaj obrażenia strzelbą bojową. Szóste wyzwanie: zadaj obrażenia taktycznym karabinem szturmowym. Nagrody za wyzwania to prawdopodobnie specjalna lotnia, skórka do broni i exp. Nowy tryb oraz nowa broń, jaką jest taktyczny karabin szturmowy, powinien pojawić się w nadchodzącym tygodniu w aktualizacji zawartości. I to tyle. Jeśli odcineczek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę oraz subika. Trzymajcie się, cześć!